Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Plants versus. Zombies Heroes. Ja już sobie jedną rundkę pograłem, żeby mieć chociaż małego skilla w to. Oczywiście wygrałem, otworzyłem jakąś paczkę i tam jakieś gówienka mi wyskoczyły, ale to nieważne. Yy, napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie więcej tego Plants versus. Zombies, bo mi się naprawdę podobała rozgrywka, cała mechanika gry. No, na początku nie trzeba było co myśleć. Nie, nie, nie trzeba było w ogóle ruszać łbem, więc nieważne. No, teraz zdobyliśmy Green Shadow Plants i możemy sobie przemienić. Mm. Hmm, co tutaj? Ta fasolka jest tania. Nie wiem, ja bym wziął tego. Ile on kosztuje? Jeden. Wow, ma trzy życia. And. A tego. A, mogę mu im dawać. Aha, to są lew... To y, mogę, ile ja mogę tego używać? <laughs> Pewnie się teraz śmiejcie. Co to za dep? Co to za dureń? A w ogóle później wam zrobię mm, testację, znaczy nie testację, tylko pokażę wam parę stickizów, który, które mi się mm, udało zebrać. Ale to będzie słaba grafika, więc on już gra, ale tylko ty mogę zagrać, bo mam jedno słoneczko. Kurde, mogę. No, no, będzie nam sobijał. Kurde. Dupę. Super blue. Hint. Aha. No to fajnie. Dobra. Teraz zombie. Oh no, ja nie mam. Ten jest. Tego zniszczymy najpierw. Fajnie, dobra. Oni nas... Pituszutera. Kurde, my przegrywamy, tam jest za dużo jednostek.
Może on jeszcze coś podziała, bo na serio trzy życia. No my god. Hmm. Nie, tylko mogę. To się tym robi. Aha, to jest boost. To jest boost. Ha, ha, ha. On jest teraz koksu. Oj, sorki. Jeszcze go on dostał. No to jest już trudniejsza walka, nie powiem. Mm, po cztery zombies place. Boże, co to jest za zombie? Hmm. A, on ma tylko życie. I tak zrobimy. Dobra, fight. On ciągle nas obija. My mamy bardzo dobry... Jest, zniszczyliśmy tego dziada. Teraz będziemy razem otwierać paczkę. Chyba jak będzie paczka. Powinna być. Plants win! You got... Wezmę sobie tam. O. Plants. Ba. Kapusta, ja jej pamiętam. Jest. Dobra. Ciekawy jestem już. Wiecie co? Mogę mieć tam czterdzieści tych. Mm. Ta kapusta jest fajna, może i tylko jeden ataku, ale ma pełno życia. Trzy to jest dużo. Jak na tą grę, bo... Mm, znowu ten. Dajcie mi innego. On jest zakoksowaty. Plants. Ale ja nie mam nic co robić. Co za jedna kupię? Tylko tego piszutera. No coś tam bije, ale ja bym go wolał do obrony. Zombie. Zombie.
Więc później ten to. Oni teraz mają jakiś ruch. No dawaj, wystawiaj coś. A, nie wiedziałem, że tutaj można. To ja tak. To nie jest nic. Boost. Kiedy? Jak? Nieważne. Gra. Co tu daje? Sorry. Wiecie co, pozbieram sobie. O, uff, dobrze, że on może na wodzie. Więc go warto mieć. Bo jak będzie plansza z wodą, to dupa. Ha, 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 ha. A te flowerki co robią? Daj. Aha. One pomnażają. Sobie pomnożę. Pomnażają, tak? A nie, dają nowe karty. To ja chcę dać tak. No. To będzie zadało więcej damage'u. No, a on jest najgorszy. On jest najgorszy, bo on ma trzy życia. O, po pięć. Na pewno dam tego, dam tego. No dobra. Bo on ma więcej damage'u. A on ma go na hita, więc dobrze wziąłem. Dobry ruch. Teraz dopiero się zorientowałem w sumie. Yy, zaraz kończymy po tej walce, bo nie ma co tak... Ale mi da, ale zły ruch, ale mi fajnie dał, dzięki. Sta... O nie. Musimy tak zrobić. On jest za bardzo niebezpieczny. I tak damy. Zaraz kończymy, no bo nie ma co tyle w to grać, bo to też jest jakieś gówno. Um, No, gierka fajna, ale nie podoba mi się to, że ty, tyle tego w ogóle gadania ciągłego. Nie, ciebie wezmę. Ale ty jesteś koksu. Ty jeszcze nie umarłeś. Ty jesteś od początku rundy. Hide. Przepraszam cię. Przepraszam, przepraszam go bardzo. Chyba przyjmie moje przeprosiny. Paczka! Paczka skarbów. Yy, st- o, Heroes! A nie, to ta tylko tam. Ja myślałem, że nowego bohatera. Ten jest, ale nie ten pięciarz. Wintermelon incoming. Aha. Fajnie, bardzo fajnie. A ten, no nie, ale on ich jest trzech, więc potrójny on ma damage, bo ich jest trzech. To powinno tak być, że niby jeden każdy, a to potrójny damage. To by było koks. I oni mają tyle życia. Cud, miód i orzeszki, kurde. A mam go jeszcze. Co ja mam z nim zrobić? A, mam czterdzieści na czterdzieści. Ale on ma dwa życia i jeden damage'a. I też je, kosztuje jeden. To biorę ciebie. Teraz mogę. Jeszcze jednego takiego. Dobra. Awesome. Trzymajcie.
Yy, co masz do mnie, gościu? Ja już chcę kończyć odcinek. Spadaj, grubasie. Hero Quest. Dobra. Ym, trzymajcie się. Trzymajcie się. No i... No cześć. No.